Dzień dobry wszystkim, dzień dobry wszystkim. Tuna z tej strony. Tak jak zapowiadane było. Dzisiaj bierzemy się za radyjko. Bierzemy się za radyjko, panie i panowie. Chinola mamy. Taka sytuacja. Tutaj mam mikrofonik, ale nie będę podłączał, gdyż jest za krótki. A chciałem go wrzucić sobie o tutaj, przeprowadzić tędy, tam za słupkiem, dołem tutaj przez schowek i do radyjka, ale nie dzisiaj. To sobie to i kamerę zrobię sobie kolejnym razem i wzmacniacz sygnału antenowego. A co to mamy? Mamy to następnym razem. Pach, pach, pach. Radyjko dwudinowe chińskie do Opelka. Tarara. Jest tutaj trochę tych gratów. Powiem wam. Stryk, myk, fryk. Co oni nam tutaj przysłali? Takie coś. Taką cuśkę będziemy montować w zamian oryginalnego. Para papa. Radyjko ma 8 RAMu i 128 pamięci. Proste w montażu. Tak piszą. <laughs> A co mamy do tego radyjka tutaj? Dwie kostki, jedna i druga. Ta jest chyba do trochę starszych modeli. My będziemy potrzebować tą. Bardzo ważne, że jest podłączony tutaj CAN bus, gdyż bez tego nie byłoby możliwości sterowania z kierownicy radyjka. Dobra, to sobie to podłączymy na pewno. Co tu mamy? Przejściówkę do anteny. Dobrze. To tutaj. To nam będzie niepotrzebne. GPS, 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 GPS. Nie wiem. Nie wiem, gdzie go podłączyć. Się tak zastanawiam, czy dać go na widoku. Na jednym filmiku widziałem, że gościu miał tutaj, chciał skitrać pod tą osłonę głośnika, ale tam chyba nie było miejsca i tutaj przykleił, kabelkiem tam przeprowadził i wyszedł do radyjka. No albo można w środku schować, tylko jak to potem będzie odbierało, jak będzie skitrane pod deską, nie wiem. Także ja chyba zrobię tak, jak Johnny powiedział, że GPS-ika zamontuję gdzieś tam na widoku albo gdzieś tam całkowicie w rogu przy słupku. <laughs> Dobra, lecimy dalej. Co to za kabelki? Antena 4G. Też zamontuję, ale ją już tam gdzieś wstrzelę od środka luzem, bo nie wiem, czy będzie potrzebna, gdyż jak zrobię Udostępnienie internetu to chyba to mnie nie będzie potrzebne, no ale niech se jest. Niech se jest, nie wiem, może się mylę, może musi być. Dobra, reszta kabelków. Ojej, na komoniu. Tryk, myk, pyk. Co tu mamy? USB. Jedno. USB. Drugie, to jest taka akcja, że w tych radyjkach, przynajmniej w tym, to będziemy podłączać. Nie ma możliwości podłączenia USB z przodu gdzieś, nie? USB jest podpinane do tyłu i najlepsza opcja wyprowadzić sobie do schowka i w schowku mieć po prostu dwa wyjścia USB. Tak to wygląda, panie i panowie. Co tam jeszcze? Wyjście do kamery, której na razie nie mam, ale też podłączymy. Niech sobie będzie. I tutaj są końcowe, jakby ktoś chciał rozszerzyć sobie audio pod wzmacniacz, subwoofer i tak dalej. Tu jest miejsce na karciochę, pstryk, takie coś. Nie będziemy używać. Nie podłączałbym tego, ale jest tutaj jedno wejście, które mnie interesuje. Mikrofon. Mikrofon, panie i panowie, dlatego to też sobie stary podłączy. Mikrofonik zamówimy, bo ten się okazał, mówię, no za krótki, co tutaj gdzieś rzuciłem, tam leży sobie. To był z kasku motocyklowego, ale on ma, nawet nie ma metra. No, a trzeba by było tu przeprowadzić, pach, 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 przez słupek i wyjść tutaj. Także mikrofon, kamerka i wzmacniacz sygnału radiowego, bo ponoć w Opelkach potrafią się gubić fale w miastach i tak dalej. Także zamówiłem sobie taki wzmacniacz, ale przyjdzie gdzieś w tygodniu. Teraz mamy niedzielę, dzień wolny od pracy, rodacy, dobra. Tak by to było, tak by to było. No i zobaczymy, co z tego będzie. Stary się bierze za robotaju. Żem sobie wybrał pogodę na robotę. Panie i panowie, pierwsze 5 minut za starym. Wyciągnąłem radyjko. Odpiąłem sobie antenkę i teraz trzeba by było zluzować główną kostkę. Taka sytuacja. Mamy to.
Mamy tego naszego dziada. O, opa, opa. Miejsca tu tam za bardzo <laughs> nie ma. Popatrzcie sobie, jak wygląda nowe radyjko. To już nie ma CD-ROMa, tak? I o ile mniejsze jest, o połowę. Elegancko. Przynajmniej będzie gdzie kable pchać. Kolorystycznie się nie zgrałem za bardzo <laughs> z radyjkiem, no ale będzie dobrze. Będzie dobrze. O, tak jak zawsze tu na coś musi zjebać. <laughs> No kolorystycznie to ja to żem dobrał po chuju, panie i panowie. A ja, kurwa. Ale grunt, żeby grało, dobra. Podpięliśmy sobie kostkę główną, antenkę i nim zaczniemy grzebać dalej przy kabelkach. Zobaczymy, jak to wygląda. Opa. Się łączy nam dziadyga. Jest Android. Tararara. I co? Co się dzieje? Uruchamia się. Uruchamia się. Pyk, pyk, pyk. Ładowanko. Pstryk. O.
Overschat?
O.
Oh, dit gaat een hele leuk worden. Dit is Coldplay.
Działa.
Nee!
<laughs> Echt waar, ja?
Nee! Nee!
Ja.
Zeg je dit nou echt?
Ja.
En waarom?
Nou, dat is dus iets waar ik eigenlijk niks mee heb.
Zobaczymy, czy sterowanie
Ik ben door Nickelback met mijn smaak gerold naar hard rock en metal.
działa. Dlatego ten CAN bus jest bardzo ważny, gdyż ponieważ jakobyś inaczej by nie działała nam tutaj kierownica.
En Coldplay valt absoluut niet in dat straatje. Ja. En ja, dat is het voor mij net niet, eigenlijk.
<laughs> Dobra, no to jak już wiemy, że działa, to się bieremy dalej za robotę. Dobra, mamy to. Teraz sobie weźmiemy port USB, podpniemy. To jest na ile? Na 6. Panie i panowie, nie ma opcji się pomylić, gdyż jakobyż wszystko jest pięknie, elegancko. Oj, tak to jest jedną ręką oznaczone. To jest na 6, czyli to musi iść tutaj. Pyk, myk, fyk. Jeden port siedzi. Teraz drugi. Oj, radyjko włączyłem. Proszę mnie to wyłączyć chwilowo, panie i panowie.
Pstryk. Nie jest nam do szczęścia teraz potrzebne. Dobra, drugi port. Mówię, tutaj nic nie popierdzielicie, nie ma takiej możliwości popierdzielenia, gdyż ponieważ każdy ma swoje miejsce. Pstryk. I lecimy dalej. No i dobra, zupa z bobra, GPS-ik przeprowadzony. Pach, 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 tędy, tędy, tędy. Tutaj wychodzi przez uszczelkę, tędy i chowamy go tutaj. Już sobie odtłuściłem, także będzie elegancko sobie tutaj przyklejony. O, pyk. Byłoby, panie i panowie. Byłoby. O, tuna elektryk, mechanik, amator. <laughs> Kurwa, ale kolorystycznie się, Gamboniu, nie spisałeś. O nie, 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 nie. Nie, to nie jest to. <laughs> O chuj, tam grunt, że działa. No i mamy to, radyjko zmienione. Tutaj mam wypuszczone dwa razy USB. Pod jakieś pędraki. Taka sytuacja. Tylko jest jedno ale. Coś mi GPS-a nie łapie. Teraz nie wiem, czy antena jest zdupiona. O, tak sobie tutaj ją przeprowadziłem, jest już przylepiona. Tędy, tędy, tędy. Pach, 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 pach i do radyjka. Albo wejście, albo coś w ustawieniach trzeba zrobić. W bądź razie nie łapie mi GPS-a, muza leci. I powiem wam, na tym radiu gra czyściej, dużo czyściej, jak na oryginalnym. Mniej harczy, czystszy ten głos jest. Gdzie to się robi się? O, dobra. Mam odczucie takie, że troszkę ciszej gra, chyba od oryginalnego, coś mi się tak zdaje, ale za to bardziej wyraźnie, te brzmienie jest dużo, dużo lepsze jak na oryginale. Ale właśnie wracając, teraz pstryk do nawigacji, nie łapie GPS-a. Jak podłączę telefon, zrobię hotspota, tak? No to wtedy elegancko wszystko jest, ale powinien GPS-a łapać i nam go nie łapie, panie i panowie. Taka sytuacja. O, dobra, dobra zupa z bobra. I patrzcie, zmieniłem sobie nawi. I co? Szukanie sygnału GPS.
Nie ma. Dlaczego? Nie mam bladego pojęcia. Dlatego jeszcze sobie radia nie wklikłem, żeby później nie było problemu z wyciągnięciem jego. Taka to akcja, panie i panowie, co? Co wy myślicie? <laughs> Kurwa. Czemu nie łapię GPS-a? Kurwa. Jak się mówię, połączę telefonikiem, nie ma problemu, ale przez tą antenę nie chcę łapać. Coś jest podupione. Coś jest dupione. Dobra. W bądź razie <clears throat> będziemy to obczajać, co jest 5. YouTube, wszystko działa. Proszę bardzo. Pyk. Sobie tylko podgłośnię teraz. Wcześniej nie dawałem, żeby mi tam prawa autorskie nie wjechały. Taka sytuacja. Przewiniemy trochę.
Problemu. No to dobra, jedziemy, hoj przygodo.
O.
Kupiliśmy bilety, spakowaliśmy te żarcie. No i wsiedliśmy w autobus i jedziemy do Londynu.
Także jest malina, panie i panowie.
Mieliśmy wysiąść z Londynu i z Londynu później jechaliśmy pociągiem do tej miejscowości.
<laughs> Opa, opa. Może być, może być. Zrobić tylko jeszcze tego GPS-a, podłączyć tylnią kamerkę i co? I chyba wzmacniacz do radia i to byłoby tyle. Także misja prawie zakończona sukcesem. Kurwa, będziemy tutaj rzeźbić. A na razie ja się z wami żegnam i widzimy się w kolejnym materiale. Nara.